Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Ostatnie odcinki przyjęły się dobrze, dziękuję wam za to. Wybrali się w ankiecie ostatni temat, którego nie omówiłem wczoraj, bowiem nie było czasu. Mianowicie temat czy, ale i kiedy naprawię rower. Plan, widzowie, był taki, żeby na razie przez marzec nic nie robić z rowerami i zacząć w kwietniu, ale wobec tego, że Turkol przełożył z 1 i 2 maja pociągi specjalne na 21 kwietnia, to do połowy kwietnia muszę mieć już rowery sprawne. Inaczej na szlaku się nie widzimy. W majówkę będę robił testowe trasy, 4 maja wyjazd do Wolsztyna, ale o tym opowiem wkrótce. Najmniej roboty będzie przy składaku, bowiem tam tylko trzeba opony zmienić przednią i tyle na fabryczną, na niefabryczną, bo ta fabryczna już jest przegnita. Także no, ale nie dziwne, skoro ten rower ma ponad 50 lat. W górskim rowerze będzie trzeba pilnować, żeby po prostu nie uszkodzić zestawu hamulcowego, czyli w sensie kabli. Bo jeżeli coś się przestawi, wysadzi się oponę i się urwie kabel, bądź odłączy, to już będzie dupa. Jeśli składak będzie eksploatowany nieco mniej, bowiem jeżeli w składaku pójdzie układ hamulcowy, to już gówno zrobię. Jeśli jak są pedały, unikalny pedałowy hamulec, jeśli on będzie luźniejszy, znaczy, że już są starty hamulec. Jeśli hamulec tak zwany ręczny w składaku będzie starty, to rower pójdzie w odstawkę, bowiem części zamiennych po prostu nie ma. To jest rower NRD-owski, to znaczy z czasów PRL-u i na tej bazie, z tego co się dowiedziałem, został wyprodukowany rower Wigry. A że Wigry 1 już praktycznie poza muzeum, czy w szopie opuszczone, zrdzewiałe rowery, takich rowerów już po prostu nie ma, chyba że ktoś koneseruje i po prostu odświeża, no to wtedy okej. Ale de facto Wigry 2 i Wigry 3 i Wigry Suwałki to już są nowsze Wigry, nie bazujące na bazie roweru Escorte, tylko w nowszej wersji, przez to tamtych części nie można do Escorte robić. Jeśli się podobało, zostaw coś po sobie. Do zobaczenia.